Motocykle, skutery, krosy i kłady polskich i zagranicznych producentów dla dorosłych, młodych i dla dzieci. O dużej mocy silnika, jak i te, którymi można prowadzić bez prawa jazdy na motocykl. Salon Moto Nowiccy, autoryzowany salon Junaka w Starym Mieście pod Koninem, oferuje nowości na wiosenny sezon motocyklowy. Dostępne od ręki modele najlepszych, niezawodnych marek. W sprzedaży gotówkowej czy na wygodne raty. Motonowiccy to też akcesoria motocyklowe i serwis. Motonowiccy, Stare Miasto, ulica Akacjowa 2.
Jest poniedziałek, 17 kwietnia. Agnieszka Gierz, dzień dobry. Zaczynamy nowy tydzień z wiadomościami z Kalisza i regionu. Oto skrót informacji. Ruszyła budowa mieszkań socjalnych przy Noskowskiej. Kolejne kamienice w centrum odnowione. O krok od dramatu, dachowanie i zderzenie z ciężarówką w powiecie. Śmigło wiatraka runęło na pole. Wcześniej ludzie słyszeli dziwne dźwięki. Odszedł zasłużony kaliszanin Mieczysław Wiśniewski. Sąsiedzka pomoc. Nowa propozycja dla seniorów i osób z niepełnosprawnościami. E-sportowe emocje kaliskiej młodzieży. A zaczynamy od pobicia przypadkowego mężczyzny przy ulicy Joselewicza w centrum miasta. O niebezpiecznej sytuacji poinformowała nas jedna z czytelniczek portalu Fakty Kaliskie, której mąż w dotkliwy sposób został napadnięty, a następnie pobity w bramie. Agresorzy zaczepili niewinnego człowieka przy ulicy Joselewicza, po czym oddalili się z miejsca zdarzenia. Sprawa została zgłoszona na policję. Poszkodowany mężczyzna przeszedł obdukcję. Jego zdrowiu na szczęście nic nie zagraża, ale akt agresji na niewinnym człowieku bulwersuje. Więcej na ten temat w kolejnym środowym wydaniu. Kolejna mieszkaniowa inwestycja w naszym mieście, tym razem roboty budowlane, rozpoczęły się przy ulicy Noskowskiej na Zagorzynku. W miejscu, gdzie niegdyś znajdowało się biuro, powstanie 18 lokali socjalnych. Dwa z nich będą przystosowane dla osób niepełnosprawnych. Przy ulicy Noskowskiej w pomieszczeniach po dawnych biurowcach powstały kilka lat temu już mieszkania. Jest tam 45 lokali socjalnych. Teraz dołączy do nich 18 kolejnych. Każde musi mieć co najmniej powierzchnię 40 metrów kwadratowych.
Tu będziemy chcieli również <clears throat> takie mieszkania o odpowiednim standardzie wykonać i przekazać Tym osobom, które znajdują się i spełniają kryteria, jakby, żeby otrzymać taki lokal.
A taki lokal przysługuje m.in. osobom z wyrokiem eksmisyjnym z mieszkania komunalnego. Przy Noskowskiej roboty trwają. Istniejący tu do niedawna budynek został rozebrany, a na jego miejscu powstaje nowy. Zadanie obejmuje również powstanie nowych instalacji i zagospodarowanie terenu. Obiekt zostanie wyposażony w urządzenia sanitarne i kuchenki elektryczne. Wykonanie drogi dojazdowej, chodników, miejsc parkingowych, trawników i posadzenie 10 drzew.
Kwota zaplanowana w projekcie budżetu na 2023 rok to jest 2,5 miliona. Łącznie ponad 4. <clears throat> Mamy dofinansowanie z Funduszu Dopłat z Banku Gospodarstwa Krajowego ponad 3 miliony. Także jest to również inwestycja, która jest realizowana z takim montażu finansowym z pozyskaniem środków.
Wykonawcą robót budowlanych jest Przedsiębiorstwo Budownictwa Ogólnego z Ostrowa Wielkopolskiego. Prace zakończą się latem 2024 roku. A teraz z Noskowskiej przenosimy się do Śródmieścia. Kolejne kamienice odzyskały dawny blask. Tym razem mowa o dwóch sąsiadujących budynkach przy ulicy Zamkowej pod numerami 5 i 7. Jedna z nich jest w całości własnością miasta, druga z kolei to własność wspólnoty mieszkaniowej z udziałem miasta.
Dwie sąsiadujące kamienice przy ulicy Zamkowej zostały poddane modernizacji. Tym razem remonty przeprowadzono w budynkach numer 5 i 7. Pierwszy z nich, czyli kamienica z numerem 5, to własność wspólnoty mieszkaniowej z udziałem miasta. W tym budynku zmodernizowana została elewacja frontowa budynku. W ostatnich latach wspólnocie udało się też wyremontować dach. Większy zakres prac przeprowadzony został w kamienicy numer 7, która w całości jest własnością miasta. Modernizację elewacji frontowej budynku możemy już oglądać. Oprócz tego wyremontowano także dach, klatki schodowe oraz instalację elektryczną w częściach wspólnych budynku. Wymieniona została też stolarka okienna tam, gdzie było to konieczne. Wcześniej wymieniono także część okien. W budynku trwają jeszcze prace wykończeniowe. Wkrótce wymieniona zostanie witryna w lokalu użytkowym znajdującym się na parterze. Elewacja od strony podwórza jest poddana termomodernizacji. Kamienice przy ulicy Zamkowej 5 i 7 mają jednolitą elewację, stąd pomysł, aby tę część budynku wyremontować równocześnie.
W weekend dotarła do nas smutna wiadomość. W piątek 14 kwietnia we Wrocławiu zmarł Mieczysław Wiśniewski, kaliszanin, żołnierz Armii Krajowej, harcerz, członek Towarzystwa Miłośników Kalisza, wyróżniony m.in. Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Miał 97 lat.
Pomimo podeszłego wieku pan Mieczysław starał się zawsze uczestniczyć w życiu swojego miasta, środowiska kombatanckiego i harcerskiego. Chętnie dzielił się swoimi wspomnieniami, wiedzą i doświadczeniem.
Mając 16 lat już skończone, już wstąpiłem do Armii Krajowej i wtedy walczyłem, bo mój ojciec wojskowy tu z Kalisza z 29 Pułku był na froncie, wrócił do, jako była honorowa kapitulacja Warszawy, więc ojciec jako podoficer wrócił do domu. U nas nie było, bo w 1939 roku jako rodzina wojskowa zostaliśmy ewakuowani na wschód za Lwów do Sambora, bo tam będzie spokój. Tymczasem my tam przeżyliśmy dwa fronty. Bo najpierw Niemcy przyszli, Niemcy odeszli, 17 września przyszli ze wschodu przyjaciele. Także na tym byliśmy tam do listopada. W listopadzie ojciec z kolegami postarał się o przepustki na sprowadzenie rodzin. No i w końcu listopada wróciliśmy do Kalisza. Potem to było listopad, święta, a w lutym już znowuż Niemcy nas na nowo wysiedlili. No, tam właśnie do Jasła.
I tam pan spędził całą wojnę.
Całą wojnę, niestety.
Jako żołnierz Armii Krajowej.
No to od 1942 roku. No takie moje były przeżycia wtedy ciężkie.
Mieczysław Wiśniewski działał z bronią w ręku na terenach przy Przełęczy Dukielskiej pod pseudonimem Nietoperz. Był jednocześnie dowódcą drużyny sanitarnej. W marcu 1945 roku powrócił do Kalisza, a w czerwcu rok później uzyskał maturę w liceum handlowym. Od 1945 do 1946 roku był drużynowym drużyny harcerskiej przy szkole podstawowej nr 9 w Kaliszu. Wyróżniony m.in. Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, brązowym i złotym Krzyżem Zasługi, Krzyżem Armii Krajowej, Krzyżem Partyzanckim, a także odznaką Zasłużony dla miasta Kalisza. W 2020 roku otrzymał także medal Stulecia Odzyskanej Niepodległości. W sierpniu skończyłby 98 lat. Odszedł człowiek wielkiej klasy, ciepły i serdeczny. Był wzorem postawy patriotycznej i społecznej. Cześć jego pamięci, napisał prezydent Kalisza Krystian Kinastowski. 40-letni kierowca z powiatu kaliskiego mimo dramatycznego zdarzenia może mówić o wielkim szczęściu. W sobotę rano na trasie Brzeziny-Błaszki zjechał nagle na przeciwny pas ruchu i dachował. Z naprzeciwka jechała ciężarówka.
Do zdarzenia doszło w sobotę około 8 rano w Natalinie w gminie Brzeziny na drodze wojewódzkiej nr 449 trasa Brzeziny-Błaszki. Kierujący Volkswagenem Polo 40-letni mieszkaniec powiatu kaliskiego jechał z Błaszek do Brzezin. Volkswagen zjechał nagle na przeciwny pas jezdni i dachował. Z przeciwka jechał ciężarowy Mercedes, którym kierował 42-letni mężczyzna z powiatu ostrowskiego. Kierowca ciężarówki próbował uniknąć zderzenia i odbił kierownicą w drugą stronę. Ciężki pojazd miał tylko lekko uszkodzony prawy przedni dolny bok. 40-latek z Volkswagena może mówić o ogromnym szczęściu. Doznał tylko niegroźnych potłuczeń. Zdarzenie zakwalifikowano jako kolizję. Kierowca Volkswagena został ukarany mandatem w wysokości 1020 zł i 10 punktami. Niebezpieczna sytuacja w naszym regionie. W Dobieszczyźnie w powiecie jarocińskim jedno ze śmigieł wiatraka elektrowni wiatrowej oderwało się od całości i runęło na ziemię. Na szczęście na polu nikogo wtedy nie było. Do zdarzenia doszło w miniony piątek około 17. Jedna z łopat wirnika oderwała się i spadła z wysokości około 70 metrów. Ciężki element roztrzaskał się na kawałki. Jak widać na nagraniu z monitoringu, gdy śmigło oderwało się od całości, wiatrak zatrzymał się. Zdjęcia z miejsca zdarzenia wykonane przez reportera portalu Jarocin 112 pokazują, jak mogłoby skończyć się to zdarzenie, gdyby w tym miejscu znalazł się rolnik wykonujący wiosenne prace. Okoliczni mieszkańcy twierdzą, że ta elektrownia od dłuższego czasu wydawała niepokojące dźwięki. Często pojawiał się też tutaj serwisant. W miejscowości stoją jeszcze trzy inne elektrownie wiatrowe. Ta konkretna została postawiona około 5-6 lat temu. Inwestor przywiózł ją z Niemiec. Sąsiedzka pomoc w praktyce działa od pokoleń, ale teraz ta dotycząca seniorów ma być prawnie uregulowana i stać się nową formą wsparcia. Nad projektem trwają konsultacje, a biorą w nich udział również przedstawiciele kaliskich seniorów. Z sąsiadami bywa różnie, od solidnej przyjaźni przez obojętność, a niekiedy nawet nienawiść. Ci, którzy mogą liczyć na ich wsparcie, mogą mówić o prawdziwym skarbie. I właśnie sąsiedzką samopomoc chce uregulować Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej w odniesieniu do osób starszych i niepełnosprawnych. Ministerstwo tę formę wsparcia chce wpisać do nowelizowanej ustawy o pomocy społecznej. Dzięki temu usługi opiekuńcze nie sprawowałyby tylko instytucje, ale mogliby je wykonywać również za symboliczne kwoty sąsiedzi osoby potrzebującej pomocy.
Myślę, że będzie to bardzo dobre dla seniorów ze względu na to, że sąsiad mieszkający w pobliżu czy mieszkający na tym samym piętrze ma najczęstszy kontakt, najbliżej jest seniora, który Zgłasza jemu swoje potrzeby. I wtedy sąsiad no, za niewielką odpłatnością może wspierać na co dzień seniora, robić zakupy, wykupić receptę, zgłosić do lekarza czy załatwić sprawę w urzędzie.
Pozostaje pytanie, kto i ile będzie płacił za sąsiedzką pomoc. Na ten moment pomysł zakłada wspólne finansowanie tego zadania środkami ministerialnymi i samorządowymi. Wiadomo też, że sąsiad chętny do udziału w tego typu wsparciu będzie musiał przejść szkolenie z udzielania pierwszej pomocy. Było o seniorach, teraz będzie o młodzieży. Wielkie emocje przeżywali fani esportowych wrażeń podczas piątkowego turnieju. Trzecia odsłona powiatowego turnieju esportowego Ekalisia kolejny raz rozgrzała publiczność na hali w Osirze. W finale batalię o zwycięstwo stoczyły ze sobą Technikum Świętego Józefa z zespołem szkół techniczno-elektronicznych.
Masz na miejscu Varusa. Okej, to jest super informacja, bo razem z wieżą w pakiecie. Niezły
Turniej esportowy w popularną grę komputerową League of Legends na dobre zapisał się w kalendarzu wydarzeń w naszym mieście.
Przejdziesz przez mida, trzeba uważać z tą walką, bo zaraz się tutaj może pojawić Lee Sin. No i właśnie, niepotrzebną tarczka, można było iść po prostu po kraba.
W grze gracze rywalizują ze sobą w drużynach składających się z 5 osób, kontrolując postaci z unikalnymi umiejętnościami. Celem gry jest pokonanie drużyny przeciwnika poprzez przejęcie kontroli nad obszarami na mapie.
Nie ma prawa, żeby uciekł i po raz trzeci, trzy razy z rzędu.
Dzięki staraniom miasta, Młodzieżowej Rady i Fundacji Playpoint, fani esportowych wrażeń mogli cieszyć się i dopingować swoje szkoły podczas meczów.
No nie ukrywajmy, Ekalisia jest eventem, który wpisał się na stałe w Kaliszu. Bardzo to młodzież walczy, też tutaj działamy. Co się na pewno zmieniło, to jest publiczność. Ci, co są teraz na żywo, widzą, że jest cała zapełniona hala, że jest nas tu mnóstwo. Online jest nas ponad setka, więc non-stop 100 widzów, więc to jest spory progres w stosunku do tamtego roku. Nie ukrywajmy też, podkreślam, duże wsparcie Fundacji Światło i Sól, Fundacja Playpoint, Młodzieżowa Rada Miasta Kalisza, no i oczywiście miasto Kalisz spięło to wszystko. Wczoraj siedzieliśmy, przedwczoraj, cały miesiąc przygotowań rozgrywek i mamy oto ten efekt. Efekt moim zdaniem cudowny, efekt, który moim zdaniem mnie osobiście zadowala.
W tegorocznych rozgrywkach wzięło udział łącznie 15 drużyn z kaliskich szkół średnich oraz z powiatu kaliskiego, jednak w finale mogły znaleźć się tylko dwie drużyny. W tegorocznej edycji szkoła z Częstochowskiej była mocno zmotywowana i wierzyła w zwycięstwo.
Przygotowanie do takiego turnieju to zazwyczaj są treningi, nie wiem, 2-3 dziennie albo nawet więcej gier, zależy jak mamy czas, tak? Mamy szkołę, mamy też inne zajęcia, ale wiadomo, staramy się przygotować do tego turnieju, wypaść jak najlepiej i jednak wygrać ten turniej, tak?
Starcie ekipy z WSK z drużyną z Technikum Świętego Józefa skończyło się wynikiem 3-1.
Oprócz pucharu przekazywanego co roku zwycięskiemu zespołowi zaszło kilka zmian we wręczaniu nagród.
Zmieniły się także nagrody. W zeszłym roku też oczywiście są to czeki, tak jak poprzednio. Jednak w tym roku też chcemy postawić na to, żeby to uczniowie porozmawiali z dyrekcją, wygrany zespół, o tym, na co te pieniądze można przeznaczyć, żeby to rzeczywiście służyło tym uczniom, jeśli zdecydują się, czy to na komputery, czy to może na fotele gamingowe, bo przecież będą służyć wtedy kolejnej edycji.
W tym roku organizatorzy stanęli na wysokości zadania i zadbali o oprawę graficzną, strefę gastronomiczną oraz ciekawych gości, którzy skomentowali zmagania pięcioosobowych zespołów. A Puchar E-Calisia najbliższy rok spędzi w gablocie ZSTE. Gratulacje!
Cały czas, rękę na pulsie.
Czasem słońce, czasem deszcz, tak można w skrócie określić naszą kwietniową pogodę. A jutro możemy spodziewać się niestety pochmurnego nieba i opadów.
Dziś wieczorem na termometrach 11 stopni, na niebie sporo chmur i będzie padał deszcz. Noc też deszczowa, temperatura spadnie do 9 stopni. We wtorek termometry wskażą 12 stopni na plusie, na niebie przewaga chmur i znów lokalnie popada deszcz. W nocy 10 stopni, ale już bez opadów. W środę od samego rana 4 stopnie Celsjusza, na niebie sporo chmur, ale pojawi się także trochę słońca. W ciągu dnia temperatura wzrośnie tylko do 5 stopni, na niebie zachmurzenie umiarkowane.
I prognozą kończymy poniedziałkowe wydanie. Już serdecznie zapraszam na środowe i przypominam o naszym portalu Fakty Kaliskie Info. Tu na bieżąco informacje z Kalisza i regionu. Życzę dobrego wieczoru. Do zobaczenia.